Maciej Klósak podróży. Jestem w Maroku, niedaleko miasteczka Tafraoute w Antyatlasie. Udało mi się dotrzeć do miejsca, do którego od dawna chciałem się udać. Takie dosyć osobliwe miejsce, myślę, że być może najdziwniejsze w Maroku, jakie w tej chwili udało mi się zobaczyć. Takie niebieskie skały, które jakieś 3 km za miastem pomalował w 1984 roku pewien belgijski artysta. No nie wiem, czy to się wszystkim podobało, dlatego że żeby znaleźć to miejsce, trzeba się naprawdę namęczyć, więc pewnie dali mu takie skałki gdzieś zupełnie na boku, żeby mógł się wyżyć. A trwało to dosyć długo, bo podobno zużył 18 ton farby. Pracował tutaj z miejscowymi strażakami, więc myślę, że może lali to z węża. Były protesty, dlatego że strumyki pozamieniały się tutaj w takie niebieskie rzeczki, no ale jakoś to wyblakło przez lata i jakoś wszystkim minęło. Podobno niedawno zostało to odmalowane, także znowu jest dosyć, dosyć intensywne. Na pewno jest to miejsce, które warto zobaczyć. No oczywiście sam przyjazd tutaj w Antyatlas jest no, pewną atrakcją. To są góry dosyć wysokie, mniej więcej najwyższe szczyty takie jak nasze Rysy, blisko 2400 metrów nad poziomem morza. Tafraoute jest takim centrum w tych górach, więc na pewno takie miejsce, do którego warto się udać, nawet przenocować, pochodzić po tych górach i myślę, że to jest znakomita alternatywa do Atlasu Wysokiego, do Atlasu Średniego, czyli tego wszystkiego, co mamy na rzut beretem z Marrakeszu, gdzie jest najwięcej turystów. Tutaj na razie spotkałem dwie osoby przez cały czas pobytu między tymi niebieskimi skałami, więc na pewno jak ktoś lubi taki spokój podróżniczy, to można go tutaj znaleźć. Także na pewno polecam Antyatlas, na pewno polecam dzieło sztuki pewnego belgijskiego artysty.
Vinaka, dziękuję.
Perfect.